Tak tego nie pozostawimy, tylko państwo informujemy.
Posłowie Konfederacji wydali niezwykle mocne oświadczenia podczas ostatniego posiedzenia Sejmu. Roman Fritz rozpoczął swoją wypowiedź, krytykując sytuację w Polsce, gdzie jego zdaniem panuje cenzura prewencyjna, mimo że jest zabroniona konstytucyjnie. Jako przykład podał sytuację w Rybnickiej Bibliotece Miejskiej, gdzie zablokowano projekcję filmu Grzegorza Brauna Siedem Wojna Światów. Fritz oskarżył dyrektor biblioteki Aleksandrę Klich o blokowanie dostępu do treści tworzonych przez Konfederację, co uznał za polityczną cenzurę i dyskryminację wobec posłów Konfederacji.
W Polsce podobno nie ma cenzury. Zresztą jest ona zabroniona jako cenzura prewencyjna w polskiej konstytucji, artykuł pięćdziesiąty czwarty o tym mówi i stowarzyszony z tym artykuł siedemdziesiąty trzeci, który mówi o dostęp, wol, wolności do dostępu do dóbr kultury. Otóż, proszę państwa, taka informacja z mojego podwórka, z Rybnika. Grzegorz Braun, poseł Polski do Europarlamentu, nakręcił czy ukończył niedawno dokumentalny film Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów. Producentem jest obecny tutaj również z nami poseł Włodzimierz Skalik. No, film fenomenalny, który widziałem i polecam każdemu, ale w Rybnickiej Bibliotece Miejskiej i Powiatowej nie można tego filmu zobaczyć, ponieważ zarówno poseł Braun, jak i poseł Fritz, mówiący te słowa, są ludźmi trendowatymi, których obecność w Rybnickiej Bibliotece nie jest pożądana. Pani dyrektor Aleksandra Klich, tak się ta pani nazywa, była redaktor naczelny Wysokich Obcasów, taki feministyczny, wiecie państwo, dodatek do Gazety Wyborczej, stwierdziła, że ci ludzie nie mają wstępu do Biblioteki Miejskiej i Powiatowej w Rybniku. Tak tego nie pozostawimy, tylko państwo informujemy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja.
Włodzimierz Skalik poruszył temat planowanego opodatkowania lotnisk użytku publicznego, co według niego mogłoby doprowadzić do upadku mniejszych lotnisk. Skalik podkreślił, że lotniska te, mimo braku wsparcia państwowego, są kluczowe dla lotnictwa państwowego i wojskowego. Nowe podatki, które mają wynosić nawet trzydzieści procent rocznych przychodów, mogą przyspieszyć likwidację wielu z nich, co negatywnie wpłynie na krajową infrastrukturę lotniczą.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie. W dniu, w dniu dzisiejszym odbyło się posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Lotnictwa poświęcone projektowi ustawy o zmianie ustawy o podatku rolnym, ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, ustawy o podatku leśnym oraz ustawy o opłacie skarbowej, przygotowanemu przez Ministerstwo Finansów. W posiedzeniu wzięło y, udział liczne grono przedstawicieli lotnisk użytku publicznego z całej Polski, które zgodnie z tym projektem mają zostać opodatkowane podatkiem W przypadku mniejszych lotnisk sięgających nawet do trzydziestu procent ich rocznych przychodów. Takie opodatkowanie oznacza dla tych lotnisk szybką ich likwidację. Warto podkreślić, że te lotniska nie korzystają zupełnie z żadnego wsparcia finansów publicznych. Mimo to lotnictwo państwowe, sanitarne, wojskowe korzysta z tych lotnisk. Zanosi się na to, że w Polsce nie powstanie żadne lotnisko nowe od podstaw, natomiast będziemy świadkami likwidacji wielu lotnisk, które z powodzeniem do tej pory funkcjonowało przez dziesiątki lat.
Kolejny konfederata, Witold Tumanowicz, odniósł się do prac Komisji Europejskiej nad projektem Europejskiego Portfela Tożsamości, który umożliwia wybór różnych płci. Skrytykował ten pomysł, określając go jako absurdalny i oderwany od rzeczywistości. Zamiast zajmować się realnymi problemami, jak kryzys energetyczny czy imigracyjny, europejskie elity tworzą przepisy o nowych płciach, co według Tumanowicza pokazuje ich brak kontaktu z rzeczywistością.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w Komisji Europejskiej trwają prace nad projektem dotyczącym europejskiego portfela tożsamości. Taki mObywatel europejski. Tylko że tam będzie można wybrać siedem aż płci, a zatem męską, żeńską, nieznaną, inną, interzróżnicowaną, diverse i otwartą, open. No cóż, eurokraci znów zabierają się za temat, który najwyraźniej wydaje im się najważniejszy dla przyszłości kontynentu. Kryzysy energetyczne, inflacja, imigracja. Nie, to nie jest istotne. Lepiej wymyślać nowe płcie, bo to przecież rozwiąże wszelkie problemy współczesnego świata. Jednak coś, co wydaje się żartem, jednak jest, niesie poważne konsekwencje, bo i my będziemy musieli zaraz zmieniać nasze, tutaj dostosowywać się do prawa unijnego, bo nam to narzucą po prostu. Szanowni Państwo, ten projekt to doskonały przykład, jak oderwanie od rzeczywistości europejskich elit prowadzi do absurdu. Siedem płci, może przy następnym podejściu będzie ich dwadzieścia, może pięćdziesiąt, przecież zawsze można coś dodać.
Krzysztof Mulawa omówił trudną sytuację polskich przewoźników, którzy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku starają się zwrócić uwagę na problemy branży transportowej. Mimo licznych rozmów z Ministerstwem Infrastruktury, przewoźnicy zdecydowali się na blokady granic, by wymusić działania. Mulawa podkreślił, że wsparcie dla przewoźników jest niewystarczające i apelował o wprowadzenie rozwiązań, takich jak geolokalizacja i lepsze monitorowanie tachografów.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kalendarium problemów branży transportowej polskich przewoźników. Końcówka dwudziestego drugiego roku, kwartał pierwszy dwudziestego trzeciego, kuluarowe rozmowy i próba zwrócenia uwagi przez posłów Konfederacji na ten problem. Marzec lub kwiecień dwudziestego trzeciego roku, pokojowy, jeszcze wcześniej, jeszcze wtedy pokojowy i spokojny przejazd ostrzegawczy ponad trzystu ciągników siodłowych obwodnicą Warszawy.
Od czerwca do września rozmowy w Ministerstwie Infrastruktury niestety nic nie dały. I tu przewoźnicy powiedzieli stop i szóstego listopada po raz pierwszy zaczęli blokować granice. Temat stał się tematem nie tylko ogólnopolskim, ale wszedł na agendę rozmów z Brukselą. Cieszymy się, że w końcu po prawie dwóch latach wszystkie, właściwie wszystkie kluby poselskie wczoraj przy procedowaniu ustawy dotyczącej transportu bardzo pozytywnie wypowiadały się o zmianach. Słuchajcie częściej Konfederacji, dobrze na tym wyjdziecie, dobrze wyjdzie na tym Polska. Bo my mówimy już dzisiaj, że to nie wystarczy. Panie ministrze Klimczak, proszę zwrócić uwagę na problem tachografów oraz oczywiście niezbędny jest dostęp dla Inspekcji Transportu Drogowego do geolokalizacji. Dziękuję bardzo.
Szymański skoncentrował się na problemach rybołówstwa przybrzeżnego w Polsce, które jest na skraju upadku z powodu unijnych limitów połowowych. Przemysłowe połowy paszowe doprowadziły do drastycznego spadku zasobów ryb w Bałtyku, co uniemożliwia działalność rybakom przybrzeżnym. Szymański skrytykował także program odszkodowań, który jest nierównomiernie realizowany, oraz przymus likwidacji łodzi, które niedawno były zmodernizowane za środki europejskie, co nazwał skandalem.
Jako członek Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej chciałbym zwrócić Państwa uwagę na problem likwidacji rybołówstwa przybrzeżnego w Polsce. Ta sytuacja jest już teraz bardzo dramatyczna. Faktem jest, że zasoby ryb w Morzu Bałtyckim, w Zatoce Gdańskiej, w Zalewie Wiślanym są dramatycznie niskie w wyniku połowów przemysłowych, paszowych, pelagicznych. I to jest fakt. Unia Europejska narzuciła bardzo duże limity restrykcyjne, połowowe i rybołówstwo przybrzeżne nie ma możliwości wykonywania swojej pracy, nie ma możliwości prowadzenia swojej działalności połowowej. W związku z tym uruchomiono cały program em, odszkodowań dla rybaków, tak ażeby zaprzestali swojej działalności połowowej, tak zwane postojowe. Problem polega na tym, że to postojowe nie jest wypłacane, jest zróżnicowane geograficznie, w różnych miejscach Polski różnie to wygląda, a niestety dochodzi również do nakłaniania rybaków do likwidacji swoich łodzi, co jest tym bardziej niegospodarne, zważywszy na fakt, że przez ostatnie lata były prowadzone różne programy współfinansowania, dofinansowywania wymiany różnych urządzeń, na przykład elektronawigacyjnych. I w obecnej sytuacji te łodzie doposażone świeżo co są likwidowane.
Dziękuję bardzo.
Skandal absolutny.
Pan poseł Grzegorz Lorek.
Dziękuję.
Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.